No witajcie, moi drodzy. Dzisiaj nagrywam dla Was piękną energię dnia właśnie kartami anielskimi. Mamy cudowne karty, cudowne energie, energię Archanioła Uriela, Zadkiela i Michaela. To jest bardzo dobre połączenie. Dzisiaj szczególnie zwróćcie uwagę na to, czego unikać i z czym sobie radzić. Przede wszystkim trzeba dużo uważać na myśli. Nie przeżuwać i nie lgnąć tak psychicznie do niepokoju, do jakichś obaw. Potraktować to jako transformację, jako taką silnie transformującą energię. Zróbmy sobie dzisiaj właśnie krok do przodu, krok do przodu w takiej dobrej energii, silnie transformującej i potraktujmy wszystko jako lekcję. Potraktujmy wszystko jako lekcję, jako taką cudowną energię właśnie wsparcia, jako taką cudowną energię, która jest takim zwierciadłem naszego umysłu, takim lustrem, który daje nam właśnie niesamowite wsparcie.